Te kolejne ciąże były rok po roku. Bo kolejna była w 2021 i ta ostatnia stracona w 2022. I ta druga to była tak naprawdę ciąża biochemiczna. Ja się dowiedziałam o tej ciąży i tak naprawdę po tygodniu już ją straciłam. Już się zaczęło krwawienie, ale muszę przyznać, że się łudziłam do ostatniego momentu, że wszystko będzie dobrze. Też bardzo pamiętam każdą stratę, bardzo dokładnie. Pamiętam, nie wiem, muzykę, która gdzieś leciała w tle. Pamiętam, jaka była pogoda, pamiętam, jaki to był miesiąc i pamiętam właśnie, że to był maj, świeciło słońce za oknem i ja po prostu leżałam, bo łudziłam się, tak jak powiedziałam, że ta ciąża zakończy się dobrze. Leżałam, praktycznie nie robiłam nic. Oglądałam jakiś serial na Netflixie, żeby te myśli kierować w zupełnie inną stronę i łudziłam się, że wszystko będzie dobrze i tylko za każdym razem, jak szłam do łazienki, po prostu bałam się, co zobaczę, czy to krwawienie się zmniejszyło, czy niestety się zwiększyło. I badałam przyrosty bety co 2 dni i niestety po kilku dniach się okazało, że ta beta po prostu spada.